Święto na lodzie.
I hop! Oj, trochę ślisko. Orzesz! Jak w cyrku. A mnie też tak nauczysz? Pomyślisz? O, misio mnie nauczy. Misiu, lód jest śliski, a ja nie umiem jeździć. A ten znowu śpi. No co ty? Śpisz jak suseł. Pobudka! Aha. No tak, tak. I gdzie te jego łyżwy? Och ty! Aha! Aha, to się nada. Chyba ujdzie. To nie niedźwiedź, tylko kawał łosia. Przecież całą zimę prześpi i sobie nie pojeździ. Żeby nie wiem co, pojeździmy.
Oj! O! Ej, ej, ej! Uważaj! O! O, obudził się! To chodź pojeździmy! <laughs> Oj. Zaraz, a wy dokąd? A ślizgawka? Nie zostawia się dzieci na lodzie! A co jeśli się potknę i upadnę? Upadam, upadam, upadam! Zaraz upadnę! Już leżę! Żeby nie wiem co, pojeździmy. <laughs> To może pojeździmy sobie wreszcie?
Lód mocno rzeczkę ścina, dokoła mroźna zima. Przechodnie przemykają, przed zimnem chroniąc nos. Niech w domu nikt nie siedzi, ślizgawkę czas odwiedzić. Niech śmiech i śnieg zaiskrzą wraz, na łyżwy przyszedł czas.
Choć mróz wciąż mocno trzyma, nas nie zniechęci zima. Gdy śniegu srebrne płatki chcą w berka z nami grać. Nad rzeczkę weź przyjaciół, wystarczy łyżwy zapiąć, bo trudno jest na lodzie zrobić tylko pierwszy krok. Dopóki gra muzyka, niech uśmiech z buź nie znika, a w oczach dzieci płonie wesołych iskier blask. Niech radość w nas nie gaśnie, na lodzie święto właśnie. Niech coraz szybciej naprzód pędzą nasze łyżwy w dal.
A medale to gdzie wręczają?
Ślady zwierząt niewidzianych.
Ej, ty zając, uważaj! Misiek! A ty czemu nie śpisz? <laughs> Oj. Ja? Czyje to ślady? A, zając, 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 zając! Misiu, a to czyje ślady? Co, krokodyl? A, czyli wilk! Tam są wilki, wilki! Biegniemy pędem wilka zobaczyć! Śnieżki nie zapomnij. O, patrz! Tak, tak, tak. Mhm, znowu wilk. A to też zająca? Jeszcze jeden wilk. Niby gdzie?
A to co? Zając? Serio? Czyli to jest wilk. A to wilk? No a to wilk? A tu wilk? A tam wilk? A to wilk? Wilk? Wilk, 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 wilk. Mhm. Mhm. Mhm, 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 mhm. Aha, to jest wilk. Sama wiem. To są ślady zająca. Hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup. Nie przeszkadzaj. A, no jasne! To zając!
Ślady zwierząt chcesz rozpoznać? W tym najlepsza jestem ja. Prócz żyrafy poznam krowę, żuka oraz wróble dwa. Czyje ślady się tu wiją wokół śnieżnych leśnych dróg? To po lesie spacerują nosozwierz i jeżoch.
Nie, to nie on! Stój! Zaczekaj! Inny jakiś zwierz tu był. A, ten ślad to krokopotam! Czy też raczej hipodyl? Nie, na pewno! Tak, na pewno!
Uwierz mi, bo ja się znam. Po polance śnieżnej przeszły Periwin i pingwikan. Ślady zwierząt chcesz rozpoznać? W tym najlepsza jestem ja. Znam wróblafa i żukrowę. I rzecz jasna krowróbla.
Misiu, zobacz, zobacz! Widzisz, że to zając?
Ty się w ogóle, misiu, na tym nie znasz. Tak, tak.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet, powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!